Dzień dobry słuchacze, mam na imię Agnieszka, jestem mamą trzech synów, dwóch z nich macie tu obok mnie. Cała nasza trójka chodzi do szkoły Easy English i o niej chcielibyśmy chwilkę powiedzieć. Znaczy chodzimy do szkoły od 2 lat. Ja do grupy A2, chłopcy do... Marcin jest do grupy klasa pierwsza, a Bartek do klasa numer 3, jakby do grupy z klasą 3. Bardzo sobie cenię szkołę ze względu na fakt, że ma bardzo przystępne ceny, dobrych nauczycieli i ciekawe zajęcia. Marcin, co myślisz? Dlaczego Easy English jest... Dlaczego chodzisz na zajęcia na angielski do Easy English?
Bo jest fajnie, mam dużo kolegów. Pani mówi po angielsku i mogę się więcej nauczyć.
A ty, Bartek?
Ja dlatego, że mam dużo fajnych kolegów i uczę się z moimi koleżankami.
To teraz zmykać. Bo ja jako mama jeszcze dodam, że jest taka aplikacja, z której korzystam. Mogę zobaczyć, jaki jest stan płatności, czy dzieci były na zajęciach, czy mają pracę domową. Generalnie jako rodzic, ale też jako uczestnik kursu uważam, że są bardzo ciekawe zajęcia ze względu na narzędzia interaktywne, tablice, dzieciaki śpiewają dużo piosenek, a ja uczę się dużo nowego słownictwa. Polecam. Easy English.